Dzień dobry wszystkim, witam Was serdecznie na kanale rodzinnym Mora Family Vlog. Dzisiaj będzie nietypowy odcinek. Dlaczego? Ponieważ zaprosiłem gościa, któremu zadam pytania i moim i waszym gościem będzie dzisiaj Kasia, która mieszka od ponad dwudziestu lat w Stanach. Będę chciał jej zadać pytania związane właśnie z, z Ameryką, z tym, jak ona tam mieszka, związane z, z życiem. Kilka takich szybkich pytań, e, które będą miały na celu przedstawienie Wam tego, czy warto jeszcze wyjechać do Stanów, czy to jest dobry kierunek, e, i jak się tam ogólnie żyje. Także mieliśmy oboje taki fajny pomysł na wspólny film. Pojawiało się wiele odcinków, które były na drugim kanale, ale pierwszy raz na tym, na rodzinnym, na Mora Family Vlog. Także serdecznie Was zapraszamy. Znalazłem sobie miejsce przy takim, to jest, nie wiem, co to jest, stary kościół? Ciekawe. Tam za mną. Ładnie, ładnie to wygląda tutaj w parku Tineretului w Bukareszcie, gdzie jestem. Chciałem zadać pierwsze pytanie dla Kasi. Kasia w ogóle często gdzieś powtarzała takiego rodzaju stwierdzenie: Ameryka dla byka, cokolwiek to znaczy. Może Kasia rozwiniesz to pojęcie, bo sam nie wiem do końca, co można przez to rozumieć. Ale ogólnie tak, żeby to pierwsze moje pytanie było bardziej mm, jasne tutaj, to chciałem się zapytać, jak to jest teraz z wyjazdem do Stanów? Czy jest w ogóle teraz jakaś szansa, czy jest w ogóle sens tego, żeby w tym momencie, to jak ktoś zdecyduje się, a chcę emigrować, chcę wyjechać do innego kraju, U S A, właśnie, U S A to jest kraj, do którego chcę jechać. Ktoś sobie tak może pomyśleć, ktoś sobie może tak zrobić taki plan w swojej głowie i czy ten plan jest dobry, czy ktoś powinien w ogóle myśleć, że kierunek, jakim są Stany Zjednoczone Ameryki Północnej, czy to jest po prostu dobry kierunek, żeby wyjechać z Polski? Jak to jest, Kasia? Mam nadzieję, że e, udzielisz jakiejś rady, bo może są tacy ludzie, są tacy widzowie, którzy rozważają taki wyjazd, albo może nie rozważają, może rozważają wyjazd do innego kraju, a jak usłyszą odpowiedź od ciebie, to wezmą pod uwagę właśnie U S A. Ciekawy właśnie jestem, jak odpowiesz na to zadane pytanie i już teraz ciebie słuchamy.
Elo, elo trzy dwa zero, kochani, witam Was bardzo serdecznie na kanale rodzinnym e, Rafała, Mora Family Vlog. E, nagrywam odpowiedzi na te pytania też również w plenerze.
I u nas jest bardzo gorąco. Jest ósma rano, ale jest bardzo gorąco. Chyba już jest ponad trzydzieści stopni. Mam nadzieję, że wietrzyk nie będzie przeszkadzał. Tak więc zaczynajmy. Ameryka dla byka, tak. Moje sławne powiedzenie. Może nie moje, ktoś kiedyś to wcześniej właśnie powiedział. Ja gdzieś to podłapałam. I dla mnie, wiem, że można różnie właśnie na to patrzeć, ale dla mnie Ameryka dla byka to jest tak jakby Ameryka jest dla osób z mocnym charakterem. Oczywiście nie chcę się tutaj jakoś, że o jo, taka mocno, coś tego. Nie, ale ogólnie Ameryka trzeba mieć, to, to jest kraj daleki, tak? To jest kraj bardzo odległy. To nie jest tak, że można sobie zjechać, jak już się ktoś zdecyduje, na przykład z U K, czy z Danii, czy skądkolwiek. To jest, jak już się decydujecie na tą Amerykę, no to jest, powiem Wam szczerze, no jakieś tam, jakieś tam wyzwanie, tak? Nie jest to dla ludzi słabych. Oczywiście są wyjątki, prawda? Można tutaj przyjechać ze względu na rodzinę, wylosować zieloną kartę, ale ogólnie no, jest to kraj dla osób, które y, przyjedziesz, jesteś wrzucona na, albo wrzucony na głęboką wodę, no i musisz sobie jakoś radzić, tak? Nie, nie jest to dla wszystkich. Presja jest duża. Ym, I druga część tego pytania była, czy jaka jest ta Ameryka, czy jeszcze warto emigrować? Ja powiem Ci, Rafał, tak, ja wyemigrowałam dwadzieścia dwa lata temu i już wtedy, jak ja przyleciałam, to już ludzie mówili, a to nie jest ta Ameryka, a to, to wiesz, nie dasz sobie rady, to tego tutaj. Ech, pierwsze parę lat było bardzo ciężkie i ja o tym mówię na moim YouTubie, ale mówię, nakręciłam w sumie dopiero pierwszą część, taką powtórkową z poprzednich lat, jak to tutaj było, ale ym, na bieżąco to mam na TikToku takie historie. Doszłam chyba aż do czwartej części, jak tutaj po kolei wszystko było. Więc no nie było ciekawie, tak? Ja nie miałam jakiejś rodziny, nie miałam, e, przyjechałam kompletnie do obcej rodziny, nie miałam, nie miałam żadnego zaczepienia, musiałam sobie sama później po programie kombinować, jak się tutaj osiedlić na stałe, tym bardziej, że ja chciałam się osiedlić legalnie. Nielegalnie to sobie mógł, to sobie jeszcze ludzie bardzo często zostawali w tamtych czasach. E, więc ja powiem Tobie tak skrótowo, ja mam przez tyle lat bardzo pozytywne, ym, ogólnie myślenie dotyczące tego wszystkiego i dwadzieścia dwa lata temu ludzie mi mówili, że se nie dam rady. Ja nie będę komuś mówiła teraz, że teraz jest tak źle, że sobie nie dadzą rady. To wszystko zależy od tego, jaki masz punkt widzenia, jak bardzo chcesz tu być. Ja myślę, że jeżeli ktoś by miał możliwość na przykład wyjechać z pracy, praca płaci za wszystko, na przykład dwa lata macie jakąś tam wizę pracowniczą, wysyłają was jak na kontrakt, jak najbardziej nie oglądać się i jechać. To ja bym tak myślała. Natomiast jeżeli samodzielnie, no jest to naprawdę ciężka decyzja, szczególnie, że w tych czasach, teraz ta Ameryka nie jest taka, jak była te trzydzieści lat temu. Już tak jak mówię, dwadzieścia dwa lata temu była ona inna i ludzie już wtedy odradzali ludziom innym przyjazd tutaj. Muszę trochę usiąść, bo się sapałam. Co jeszcze? Jest tak, że wiecie, w dwa tysiące pięćdziesiątym ktoś będzie przyrównywał dwa tysiące dwudziesty czwarty i mówił, że, że yy, no jest ciężko i, i nie powinniście przyjeżdżać, prawda? Więc może nawet te czasy teraz nie są takie złe. Jeżeli ktoś naprawdę chce, jeżeli ktoś ma Amerykę gdzieś tam w sercu, to warto jest spróbować.
Jeżeli już ktoś się zdecyduje na wyjazd do U S A, to jak to jest dalej, jeżeli chodzi o funkcjonowanie tam? Jak znaleźć pracę? Czy w ogóle jest ciężko o pracę w Stanach Zjednoczonych? Bo mm, teraz widzimy, co się dzieje też trochę na świecie. E, w Polsce na przykład są, mówi się, coraz więcej firm gdzieś masowo zwalnia ludzi. Zauważyłem, że tak się dzieje. E, ale jak to jest właśnie w U S A? Czy jest szansa na to, żeby znaleźć jakąś pracę? Jakiego to rodzaju może być praca? Czy trzeba być jakimś, nie wiem, już specjalistą? Czy tylko mają szansę już tacy ludzie, którzy się <laughs> zajmują, nie wiem, jakimś I T, informatyką, czy, czy po prostu są wymagane też, e, jakieś inne umiejętności? Czy ktoś może iść do takiej pracy, nie wiem, jakiejś podstawowej, to jak ludzie wyjeżdżali kiedyś na jakiś, nie wiem, jak to się mówi, przysłowiowy zmywak do jakiejś restauracji, na jakiegoś kelnera. Jak to jest właśnie z tą pracą w U S A?
Jeżeli chodzi o rodzaj pracy, pytanie numer dwa, to tak, I T, e, medyczne zawody jak najbardziej pożądane, ale również, e, no takie, jak wspomniałeś, zwykłe zawody. Em, uważam, że konstru-, e, konstrak-, kontraktorka, construction chcę powiedzieć, kontraktorka, e, malarze, tynkarze, e, jacyś tam ślusarze, to są również, e, bardzo dobre, e, zawody, elektryk, um, Kto jeszcze? Plumber. Uciekło mi słowo plumber, to już nie wiem, o co chodzi, nie, w ogóle nie, nie ten, nie będę się pocić, żeby, żeby <laughs> na to wpaść, ale chodzi o to, hydraulik, o, hydraulik, więc y, takie zawody również bardzo są pożądane, mechanik samochodowy, y, wszystkie zawody takie wyuczone, fryzjerka, coraz więcej mi przychodzi na myśl. Dlaczego? Dlatego, że robocizna tutaj jest w Stanach bardzo droga i często właśnie Polacy, który, którzy są, e, pracują na budowie, oni praktycznie potrafią robić wszystko inne. Chciałam dopowiedzieć, jak szukać tej pracy. E, mówimy, że w Chicago jest bardzo dużo Polaków, ale słyszałam, że w Nowym Jorku jest więcej e, aniżeli w Chicago. Także są nowojorskie polskie gazety. Tutaj w Chicago mamy dziennik związkowy. Jeżeli ktoś by chciał się na przykład tylko i wyłącznie uprzeć na zaczynanie na przykład gdzieś w dzielnicy polskiej albo w ogóle przez polskiego pracodawcę, no to takie dzienniki związkowe nowojorskie, one wszystkie mają online serwisy i można również tam przez to szukać pracy. Jeżeli nie tym sposobem i możecie i chcecie pracować również z Amerykanami, no to bardzo popularnym teraz praktycznie jest strona, aplikacja LinkedIn. To się chyba pisze LinkedIn, coś takiego. LinkedIn, praktycznie tutaj zawsze przez tą aplikację. Było jeszcze kiedyś Monster, Career Builder, były takie strony, tak więc um, online, generalnie online, czasami gdzieś idziecie i na przykład o, o kelnerzy właśnie, bo wspomniałeś o tym też, kelnerzy, inne takie e, zawody, na przykład idziecie gdzieś do e, salonu paznokci, e, też usługa kosmetyczne, bardzo dobrze, wszystkie sobie tutaj prosperują. Na przykład idziecie i macie na, na szybie napisane, że szukają do pomocy albo kelnerów, albo e, kogoś, więc zawsze można na przykład e, też wejść i się zapytać e, taką, takim sposobem na wejścia.
Moje następne pytanie będzie nawiązywało trochę do tego, które powiedziałem wcześniej i teraz chciałem się dowiedzieć i widzowie tutaj, tak, jaki jest potrzebny budżet do tego, żeby być w stanie funkcjonować w takim kraju jak U S A. Wiadomo, że na to się składa wiele czynników, czy ktoś tam pojedzie z rodziną, czy pojedzie sam. W Europie takim standardowym modelem rodziny przynajmniej to jest dwa plus jeden, czyli rodzice i dziecko. To jest taki standard, czyli jakby taka rodzina standardowa, europejska pojechała do U S A dwa plus jeden, to Ile oni muszą mieć na takie funkcjonowanie, żeby po prostu no, żyć, ale tak żyć też na jakimś poziomie. To, to nie chodzi o to, żeby po prostu myśleli tylko i wyłącznie o tym, że mają przeżyć, tylko no, żeby mogli mieć też ten budżet na jakieś rozrywki, coś dla dzieci. Wiadomo, jak to wszystko wygląda, jak życie się toczy. E, także żeby nie bidowali, jak to się mówi. Ile właśnie potrzeba mieć tak średnio, tak, bo ja tu nikogo nie pytam o zarobki, ale ogólnie tak, jakby taka e, standardowa rodzina dwa plus jeden wyjechała do U S A, to e, jakiego rodzaju kwoty to są, żeby im pozwoliły na to, żeby tam dobrze funkcjonować.
Opuszczamy park, żeby nie było monotonnie i żeby spalić troszkę tłuszczu. Idziemy. <laughs> Dobra, pytanie następne, budżet. Na pewno najciekawsze pytanie dla wielu osób. I teraz tak, cokolwiek bym nie powiedziała, to zaraz się odezwą, gdzie ty z takim budżetem do, do ten. Ja patrzę po tym, jak my żyliśmy, jak się żyje teraz i ile minimalnie y, trzeba posiadać pieniążków, żeby przeżyć. O ile dobrze pamiętam, jak my zaczyna, zaczynaliśmy z Jamesem, to y, te dwadzieścia dwa lata temu, y, nam na przeżycie, ale tak praktycznie od pierwszego do pierwszego, em, starczyło około dwa i pół do trzy tysiące dolarów. Y, nie były to jakieś cuda, nie było nas stać na wyjazdy, na inne rzeczy, praktycznie tylko żeśmy odkładali. Y, ja miałam najniższą krajową, James miał też dosyć nisko, bo stracił bl-, biznes i, i zaczynał praktycznie od początku, od nowa, em, więc jakoś nikt po magistrze wtedy go nie chciał zatrudnić za przyzwoite pieniądze, więc już wtedy można by powiedzieć, że mieliśmy trochę pod górkę, ale patrzyliśmy na to zupełnie inaczej. Byliśmy pozytywnej myśli, e, staraliśmy się właśnie, e, e, staraliśmy się po prostu patrzeć na to pozytywnie. No i ja uważam, że, że to nam dużo również dało, bo i ja, i on znaleźliśmy sobie lepsze prace. Dobra, ale ile bym powiedziała, że minimum na start? dwa plus jeden. No ja zawsze myślałam, Rafał, że standardowa rodzina to jest dwa plus dwa, ale powiedzmy, przypuśćmy, że, e, matka, ojciec i, i jedno dziecko, e, no to zróbmy to trzyosobowe. Ja myślę, że minimum pięć tysięcy. pięć tysięcy dolarów, więc ja zawsze mówię komuś, kto przylatuje i chce tu być trzy miesiące i założyć sobie na przykład, że hej, chcę tu być, przypuśćmy, że nie mam pracy, a już nieważne, czy papiery, czy nie, czy legalnie, czy nie, mm, jak mam to zrobić i ile mi potrzeba na start? No to tak na jakieś trzy miesiące ja bym powiedziała, że mi piętnaście tysięcy dolarów, po pięć bym tak liczyła. Y, Wynajem może jednego pokoju. Nie patrzymy na przykład w Chicago, nie patrzymy centrum Chicago, bo tam jeden pokój i dwa i pół tysiąca <laughs> dolarów będzie, zależy gdzie. No ale na przykład, na przykład w dzielnicy polskiej ludzie wynajmowali często w basemencie, czyli w piwnicy, jeden pokój, bądź jeden pokój, macie taki też pokój gościnny, w którym generalnie, no my nie śpimy, ale można też spać, jak macie tam kanapę, czyli teoretycznie macie po polsku, jakby to mówić, dwa pokoje, łazienkę, kuchnię, e, także wszystko do, macie, trzy osoby się zmieszczą, nawet w, w basementach dziewięćset dolarów, e, tylko e, na przykład osoby niektóre za to brały. Wiem, że w zeszłym roku była znajoma, ja to wspominałam kiedyś o tym, płacili chyba osiemset dolarów nawet, czyli w tych czasach można za osiemset znaleźć. Ale powiedzmy, że chcecie coś lepszego, nie chcecie w basemencie, chociaż często te basementy są zrobione naprawdę pięknie. Em, chcecie coś w dobrej dzielnicy, żeby dziecko do szkoły szło, to tak na jeden pokój, dwa pokoiki musicie liczyć tysiąc pięćset na wynajem. Czasami macie wliczony w to światło, y, wodę, mm, gaz, czasami nie, to trzeba stówkę dołożyć. E, środek transportu. Zależy, gdzie mieszkacie, ale praktycznie wszędzie musicie mieć. Musicie mieć samochód. Ja powiem na swoim przykładzie, że jak ja tutaj się przeprowadziłam i później szukałam już, dostałam wizę studencką, drugą rodzinę, mieszkam u drugiej rodziny, to nawet i drugiej rodziny. Miałam pierwsze pytanie, czy ja mam samochód, bo oni mieli dwa. Mąż jechał jednym do pracy, żona drugim, a ja miałam zajęcia z dziećmi i chociaż pilnowałam ich w domu i mieszkałam z tą rodziną w domu, miałam ej, e, i mieszkałam z tą rodziną w domu, musiałam te dzieci brać na zajęcia, na sporty, na balety, na inne rzeczy. Tak więc ogólnie musiałam ten samochód mieć. Na jedzenie dla trzech osób myślę, że sześćset dolarów na miesiąc by starczyło, jeżeli nie wliczacie restauracji i innych rzeczy, to tak po sto pięćdziesiąt na tydzień na zakupy dałoby radę. Więc jak podliczycie, prawdopodobnie jakieś cztery i pół, pięć tysięcy, wliczając jeszcze ubezpieczenie, które prawdopodobnie na trzy osoby jest około osiemset dolarów i zależy, albo się sami ubezpieczacie, albo właśnie pracodawca Was ubezpiecza.
I moje następne pytanie jest takie, jakie miejsce w U S A, jaki stan właściwie byłby najlepszy do tego, żeby wyjechać, jak już ktoś, e, zdecyduje się na ten wyjazd. Ja wiem, że Kasia mieszka w Chicago, w Illinois, ale Ale co poza tym? Nasza Polonia stanowi największą właśnie ilość tam w Chicago, ale gdzie jeszcze? Czy mogłaby być to Floryda? Może jakiś inny stan, który nie jest tak oczywisty? Może jakiś stan jak Arizona czy Teksas? A jeżeli tak, to właśnie dlaczego?
Szybka odpowiedź, bo mam wrażenie, że ten vlog się <laughs> nie skończy. Jaki stan do zamieszkania, jeżeli nie macie angielskiego albo po prostu chcecie wpierw być jakoś z Polakami, chociaż Polak nie zawsze Wam pomoże, to Nowy Jork i Chicago bardzo dużo Polaków. Skupić się tam. Jeżeli na przykład przez pracę, to ja bym brała jakikolwiek stan chcecie, jakikolwiek Wam zaproponują, nawet Montanę, Wyoming, Utah, tam gdzie są Mormoni. <laughs> Powiem Wam, że Illinois też nam się bardzo podoba. Ludzie tu narzekają na, ta, na podatki, a ostatnio właśnie ktoś pod moim vlogiem zrobił klasyczną super komentarz, że ludzie myślą, że na Florydzie tak fajnie. Już jest taki przesyt ludzi na Florydzie, że plus te huragany, że teraz, kiedyś jeszcze było tanio tam mieszkać, a teraz nie dość, że za domy na Florydzie nie aż takie ładne jak mamy tutaj, zapłacicie nie pół miliona jak my tutaj, tylko siedemset osiemset tysięcy dolarów. Dodatkowo jeszcze musicie liczyć, ktoś mi napisał, że co z tego, że podatki w Chicago wysokie, jeżeli na Florydzie trzeba płacić to ubezpieczenie od powodzi. I takie ubezpieczenie kosztuje Was siedemset czy osiemset dolarów na miesiąc. To jest, moi kochani, ponad dziewięć tysięcy dolarów na rok. Więc ludzie o tym nie myślą. A jak to dodacie, to wychodzi Was nawet wyższy koszt życia gdzieś tam na Florydzie, aniżeli yy, w Illinois, pod Chicago. I teraz tak. Gdzie jeszcze? Nadal jeszcze tanie podatki są bodajże w, Now- w Nevadzie i Arizonie, więc tam, ale domy też są dużo droższe, bo właśnie dużo osób się tam wyprowadza. Kalifornia jest bardzo droga, więc dużo osób zjeżdża z Kalifornii, się wyprowadza, bo to jest w sumie niedaleko. To jest zaraz stan obok, wyprowadza się do Nevady, wyprowadza się do Arizony. Północna Karolina jeszcze polecam. To by było na tyle.
Jakie fajne miejsce tutaj w tym parku. Słychać takie ćwierkające ptaki. No i musiało się to zepsuć. Jedzie nadjeżdżająca karetka jak zawsze. Nie do wiary, ale dobrze. Te ptaki tak czy inaczej bardziej są słyszalne niż ta karetka. E, moje kolejne pytanie jest związane z tym, czy bezpiecznie jest w U S A, czy bezpiecznie tam jest. Wi- wiadomo, że zależy też od miejsca i o różnych rzeczach tutaj możemy też mówić, bo nie chodzi też chyba tylko o bezpieczeństwo, że coś mogłoby nam zagrażać na ulicach. E, też chciałem zapytać o jedną rzecz, to będą takie dwa pytania w jednym, bo Kasia wielokrotnie też, no już wielokrotnie to może za dużo jest powiedziane, ale parokrotnie odnosiła się do pewnych sytuacji, kwestii związanych na przykład z policją, że policja potrafi być też Brutalna, używać siły, czasami nieuzasadnionej. E, I jak to jest właśnie też w tym przypadku? Czy powinniśmy się obawiać tylko i wyłącznie jadąc już tam tego, co możemy spotkać? Czy ktoś nas może, nie wiem, napaść, obrabować na ulicy? Czy może też powinniśmy się obawiać samej policji? Jak to jest?
Jak to jest z tym bezpieczeństwem? Ja powiem z mojej perspektywy, ja się czuję bezpiecznie. Czuję się bezpiecznie, mieszkamy w dobrej dzielnicy. Zdarzały się tu jakieś drobne kradzieże, ale nic takiego konkretnego. Trzeba uważać po prostu w pewnych miejscach Chicago. Turystyczne miejsca Chicago są raczej bezpieczne, chociaż właśnie jak byłam w Chicago, to wspomniałam w moim ostatnim vlogu, że w tych turystycznych widziałam więcej bezdomnych, aniżeli kiedyś, siedzących na ulicach. A, thank you. Przepuścił mnie pan. Jeżeli chodzi o policjantów, powiem krótko. Ja mam inne podejście, bo mam dzieci ciemnoskóre i ogólnie, jeżeli jesteś biały, policji bym się nie bała. A jeżeli jesteś na przykład Hispanic, czy właśnie ciemnoskóry, to różnie bywa, więc trzeba ostrożnie.
To już będzie ostatnie pytanie, które chciałem zadać Kasi. Nie chcę jej zasypywać też nie wiadomo jaką ilością pytań. Liczy się tutaj treść i to, co Kasia powie do Was, do nas w tym dzisiejszym odcinku. E, także będzie ono związane tak bardziej prywatnie. Nie wiem, no myślę, że to nie będzie jakaś taka znowu, nie wiem, tajemnica. Kiedyś Kasia coś mówiła o tym we swoich vlogach. E, czy rozważasz ty i twoja rodzina przeprowadzkę do innego stanu? Jak tak, to do jakiego? I czy jest to realne w jakiejś perspektywie przyszłości? Jeżeli tak, to co, co by was motywowało do tego, żebyście się przeprowadzili? Macie już ułożone życie tu, gdzie mieszkacie. Także to nie jest też takie wszystko, jak to się mówi, proste. Ale wiem, że kiedyś wspominałaś coś na ten temat w jednym z twoich vlogów, parę, parokrotnie właściwie, także jestem bardzo zainspirowany i ciekawy, czy wchodzi w ogóle taka opcja w grę przeprowadzka do innego stanu.
Ostatnie pytanie, które troszeczkę nawiązuje do tego, o którym mówiłam już, na które odpowiadałam już wcześniej, bo wspomniałam o tych stanach. Tak, my rozważamy przeprowadzkę, ale jeszcze nie teraz. Nie spieszy nam się, jeżeli byłaby opcja, że ja bądź mój mąż dostaniemy pracę w innym stanie, to przeprowadzilibyśmy się prawdopodobnie, tym bardziej, że chłopcy starsi niedługo już będą w koledżu, przeprowadzilibyśmy się gdziekolwiek. No oczywiście moje preferencje. Pierwsze by była Floryda, ale północna Floryda, nie tam, gdzie są wszyscy na południu. Również Arizona bądź Nevada.
No i na przykład lubię też bardzo Georgia, Atlanta, północna bądź też południowa Karolina. Teksas, Teksas też wchodzi w grę, w rachubę. Tak więc no, te Stany, te Stany bierzemy pod uwagę, jednak nie, nie, nie myślimy o tym jeszcze, bo no nie jest to coś... E, e, bierzemy to pod uwagę, ale nie, że musimy się przeprowadzić. Na razie jest nam tutaj dobrze i, i nic nam tutaj nie wadzi. Tak więc mam nadzieję, że odpowiedziałam na wszystkie pytania. Dziękuję serdecznie za zaproszenie do vloga. Was pozdrawiam. Wpadajcie też do mnie, Polska Mama w U S A, nie tylko na YouTube, Instagram i TikTok również. I do następnego. Bye!
I ja dziękuję, Kasiu, że nagrałaś odpowiedzi do tych pytań. E, spodziewałem się, że będzie to fajnie wyglądało, że rzetelnie odpowiesz na wszystkie moje e, zadane pytania. Także ja jestem bardzo wdzięczny i jeszcze raz e, dziękuję. Fajnie, że przyjęłaś też zaproszenie tutaj na ten kanał rodzinny. To jest pierwszy nasz wspólny film właśnie na tym kanale, który się pojawił. Robiliśmy wspólnie z Kasią filmy na drugim kanale, no ale przyszedł czas i moment właśnie, żeby taka treść pojawiła się tutaj. Chciałem, żebyście posłuchali właśnie z perspektywy kogoś, kto mieszka w U S A, jak to wygląda, czy przeprowadzka do U S A jest jeszcze możliwa, czy nie jest. Wszystkie odpowiedzi mieliście okazję usłyszeć od, od Kasi. Ja oczywiście je obejrzałem zanim kręcę po prostu podsumowanie tego dzisiejszego odcinka. No i co? I tutaj Wam podlinkuję kanały Kasi, bo prowadzi aż trzy kanały na YouTubie. Jeden to jest Polska Mama w U S A, Mixed Family Vlog i jeszcze jest trzeci kanał po angielsku, który Kasia prowadzi. E, Także do wszystkich będziecie mieli linki, jak ktoś z Was będzie chciał więcej. A zapraszam, bo warto, żebyście pooglądali filmy, zasubskrybowali kanały Kasi, zostawili jakiś ciepły i miły komentarz, no i zostawili też łapki w górę. Także do tego Was zachęcam. Tyle z mojej strony. Dzięki jeszcze raz, Kasia, wielkie za Twoje zaangażowanie i za te odpowiedzi do moich zadanych pytań. Ja sobie tu będę jeszcze spacerował w tych polach nicości, bo mam tu inne rzeczy do nagrywania. No i co? I żegnam się z Wami. Zapraszam na kolejne odcinki, na kolejne filmy. Ja myślę, że to pierwszy i nie ostatni film z Kasią na tym właśnie kanale, dlatego, e, dlatego no tak to jest. Dobra, oprócz tego subskrybujcie też ten kanał, zostawiajcie łapki w górę pod tym filmem, no i piszcie komentarze, będę Wam bardzo wdzięczny. No i dziękuję bardzo, że oglądaliście, jesteście i życzę Wam wszystkiego dobrego i zdrówka przede wszystkim. Do zobaczenia następnym razem. Pa, pa.